Na pewno mecz, dzień dobry, witam wszystkich przede wszystkim. E, e, dziękuję za miłe przyjęcie w Szczecinie. E, natomiast e, mecz walki, wydaje mi się, że szarpaliśmy dość mocno. E, nie ma to jakiejś wielkiej różnicy w statystykach, z tego co widzę, zbiórka podobnie, straty podobnie, asyst troszeczkę więcej Szczecin. Jednak też wygraliśmy tylko z jednym nominalnym rozgrywającym. Woro dawno na tej pozycji nie grał, więc na pewno tych asyst zawsze jest troszeczkę mniej wtedy. Mm, ale cóż, wydaje mi się, że przyzwoite spotkanie z naszej strony, jednak na obrońcę tytułu to nie wystarczyło. Brawa dla Kinga i my musimy szukać zwycięstw gdzie indziej.
We start really not bad, with aggressive, with good defense, you know, but we still like, uh, how to say, like in the school, you know. That's mean we teaching to, we preparing some, some things, and when, when we are not tired, we are okay. We playing good defense, we playing some good offense, you know, everything. We do everything what we prepare, what, how I want. They're doing okay, but when coming this tiredness, of course, like Kiko told, you know, it, it's we're playing with one uh, point guard, it's like that. But <clears throat> when you get tired, you know, it's we lose some concentrations, and we, we're going back to habits what was before. It's, it's like that, and but okay, that means I know that it's, you know, it's not, not some magic in, in basketball, just work, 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 and every go to same way what we have in, in, in the practices, in everything, you know, this concentration, uh, small things, everything, and I think we will be okay, you know. <clears throat> Of course, we can say about defense that we lost some, you know, that means they scored ninety-four, ninety-five points. This last three-pointer, it's on me because I, I for Colo, I told that go more to the help. And it's, this is basketball, you know. Sometimes player scores, sometimes miss. Of course, it's we, we, we miss some, I think, three three-pointers in wide open. In second half, maybe was some different, you know. But I'm happy that, you know, we played till the end and we stayed in the game. We fighting good.
Uh, extremely grateful that we got the W. Um, no, we needed to get this win. Uh, we didn't start off as uh, good as we wanted, but you know, we pulled all together and you know came out with the W at home. So that's what matters the most.
Zacznę od tego, że pogratuluję zespołowi z Zielonej Góry naprawdę takiej dobrej, energetycznej walki w całym, w całym spotkaniu. Trzeba przyznać, że mają swoje problemy. Wiemy ogólnie wokół zespołu, ale też chociażby dziś personalne, że zabrakło Kluczowego gracza A J Inglisha i mimo tego naprawdę zagrali dobre zawody. Co do nas, oczywiście cieszy os-, ostateczny wynik, że kontrolowaliśmy ten mecz i tak naprawdę ten mecz był kontrolowany, tylko myślę, że gdzieś tam w głowach nam siedziało to, że, że zespół przeciwnika jest osłabiony i, i gdzieś ten mecz będzie, będzie łatwo wygrać, a, a wcale nie, bo każdy, każdy walczy, każdy chce pokazać się z dobrej strony i chociażby dzisiaj z bardzo dobrej strony pokazał się Paweł Kikowski, który trafiał z wręcz niewiarygo-, niewiarygodnych pozycji, ale on chyba każdą klepkę na tej hali zna i, i mieliśmy problem z zatrzymaniem, y, chociażby tych jego rzutów, ale także choć, y, też Marcin Woroniecki, który też potrafi rzucać za trzy punkty. I tutaj myślę, że w, w obronie bardzo, bardzo dużo błędów. Przez to też ta nasza gra w ataku była nerwowa i przez tą nerwowość troszeczkę niepotrzebnie, y, nie mieliśmy takiego swojego, e, flow. Natomiast no, myślę, że ten, ten, ten mecz, e, ta różnica między nami, mówię o jakości zawodników, jest dość duża i ten mecz był gdzieś tam przez nas kontrolowany, natomiast no, w pełni nie jestem zadowolony z naszej dzisiejszej postawy.